Dotarliśmy z Wojtkiem na Achensee. Dzisiaj robimy trasę biegową wokół jeziora. Ja ją robiłem w maju zeszłego roku. Wojtas zmierzy się z tą częścią e, taką bardziej hardkorową. Ja wrócę, bo jutro biegnę w Cortinie Sky Race i pojeżdżę sobie tutaj na rolkach. Jest pięknie. Piękne okoliczności przyrody. Jest mega ładnie. Za chwilę startujemy. Powoli wybiegamy z miasteczka. Z Wojtkiem biega się trochę szybciej niż samemu, dlatego dyszę jak parowóz. Wkraczamy na odcinek szutrowy. Na razie jest płasko i całkiem dobrze. Skończyły się chóry emeryckie. Zaczyna się poważna naparzanka. Zieniu już się wyrywa jak pies ze, z łańcucha zerwany. A ja, ja już nie mam siły z nim biegać. Ale dobrze, jeszcze dwa kilometry wytrzymam. Przechodzimy do kolejnego stopnia wtajemniczenia, zakaz rowerów. Jest god. O. Jest coraz lepiej. Wojtkowi się coraz bardziej podoba. A ja mam przegwizdane, bo nie mogę za nim w tej chwili nadążyć. Są via ferraty. Jak spojrzycie w dół, to się przerazicie, ale jest dobrze. On sobie leci, nic sobie z tego nie robi. To jest ten instynkt właśnie myśliwego i tropiciela. Daszek, po którym spływa woda, a szlak prowadzi pod nim, pod nim. Świetnie. Rewelacja, pełen szał. Wojtek pobiegł, w ogóle na to pewnie nie zwrócił uwagi, że to miejsce jest takie ładne. A ten typ tak właśnie ma. Jego już nie widać. A ja tu spokojnie idę, trzymając się lin. Tu było ostro.
Ja wracam. A ty zrób sobie pętlę dookoła i się spotkamy na kempie, co?
Nie chcesz biec jeszcze tam kilometr?
Wystarczy mi.
Zajebiste.
No, podoba ci się ta trasa?
No kurwa.
Jest bardzo urokliwa.
Ja tu tak, w ogóle zero, znaczy tylko nie patrzę się, co, co mija, nie?
No właśnie, o tym przed chwilą mówiłem do kamery. Wojtas, tak zrobimy, tak będzie najlepiej. Spotkamy się za jakąś godzinkę na kampie.
Dobra.
Mhm. Spoko. No to życzę ci owocnego treningu. Spoko. Na dzisiaj pobiegane. Zrobiłem może ósemkę, nie za dużo. Ale okoliczności są fajne. Teraz idę na rolki. Wojtek pobiegł dookoła jeziora. Tam. Ale ja jutro mam zawody Sky Race w Cortinie. Jutro trzeba się spokojnie zregenerować. Dzisiaj bardziej rozruch niż prawdziwy trening. Okoliczności przyrody po prostu są mega piękne. Trochę nudnawo jak to w Austrii, ale są bardzo porządnie i dużo ułatwień dla wszelakiej maści aktywności. Także jest pięknie. Dojechałem do południowego krańca jeziora. Zaraz zobaczymy, jak się tutaj Mavic będzie spisywał w tych warunkach. Zamierzam go wybrać do podbudowy.
Całkiem, całkiem fajnie, jakość asfaltu tutaj jest lepsza niż tam dalej. Mm, ogólnie bardzo udane popołudnie i praktycznie wieczór. Także zwijam się na bazę do Wojtka, zjemy jakąś kolację, idziemy spać, jutro Cortina.